Stacja barmańska Aperitif marki BarmaticOxygen. Dla kogo jest dedykowana? Notabene dla barmanów yy, i do barów. Barów, kawiarni, restauracji, wszędzie tam, gdzie chcemy robić szybko, efektownie koktajle, ale z kolei ilość ich nie jest aż tak dramatycznie duża, więc nie potrzebujemy dużych, przedłużanych stacji. To jest optymalne do wymienionych wcześniej miejsc. Z czego składa się stacja barmańska Aperitif? Górna powierzchnia to przede wszystkim zauważalny duży boks lodowy, oczywiście izolowany z trzema przedziałami, czyli możecie sobie dowolnie zdefiniować przedziały na lód kruszony, na kostkę całą i również chociażby na bierne schładzanie albo otwartych butelek już alkoholu często stosowanego, albo na przykład wyciśniętego świeżo soku z limonki, z cytryny służącego do sourów. Ponadto wszystkie dodatki koktajlowe niezbędne typu cięte owoce, wisienki i inne cukry możecie wstawić do gienów jedna dziewiąta, a ich w stacji pomieścicie aż pięć. Dalej, na froncie łatwo zauważalny speedrack. Zmieści on od siedmiu do ośmiu butelek w zależności od ich średnicy. Następnie stacja ta jest od razu już połączona ze zlewem barmańskim. Zlew barmański, czyli coś, co posiada dodatkowo pochyloną ścianę i szybką myjkę do błyskawicznego umycia shakerów, jiggerów, tym podobnych rzeczy. Przytykamy i jest. Ponadto w górnej partii tego zlewu jest przestawna, innymi słowy przesuwna deska do krojenia, która kryje pod sobą luk szparę. Luk szpara umożliwia pocięte resztki jakieś od owoców zrzucić właśnie w jej czeluści, to powędruje bezpośrednio do śmietnika. Od frontu mamy trochę większy otwór, kiedy chcemy wyrzucić jakieś większe opakowanie, typu opakowanie po zużytym soku, stłamszone i wrzucone w okienko, które samoistnie otwiera się i chowa. Ponadto poniżej będzie duży, duży kosz cargo, czyli po prostu szuflada, w którym możecie umieścić pojemnik na śmieci. Ale to nie wszystko. Najważniejszą rzeczą jest to, że stacja owa posiada również duże cargo, w którym możecie umieścić na przykład cały kontener z butelkami. Dodatkowo jeszcze wejdą mniejsze pojemniki na to, żeby segregować odpady.
Odpady poprodukcyjne, czyli plastikowe butelki, opakowanie tetra, szklane butelki. Jest to bardzo użyteczne.